Dekorglass Działdowo przegrał na wyjeździe w Bydgoszczy z drużyną Polski Cukier Gwiazda. Jedyny punkt dla naszych zdobył Jonathan Groth.
No cóż, walczyliśmy dzisiaj w Bydgoszczy. No niestety nie starczyło dzisiaj nam formy i umiejętności na to, żeby odnieść zwycięstwo. Ja ze swojego zespołu jestem dumny, ponieważ no, walczyliśmy, zrobiliśmy na dzisiaj to, co w naszej mocy. Drużyna z Bydgoszczy, Polski Cukier okazała się dzisiaj lepsza. No, dzisiejszy wieczór nie będzie należał do najfajniejszych. Będziemy musieli zrobić to, co zawsze, wyciągnąć wnioski z porażki i jak najszybciej o niej zapomnieć. I koncentrujemy się na następnych meczach ligowych w piątek i w niedzielę. I no, trudno się mówi coś dobrego po porażce, dlatego jedyne, co mogę powiedzieć, szykujemy się na rewanż i mówiąc kolokwialnie, będziemy chcieli się odkuć już w piątek w Grudziądzu i wygrać za 3 punkty.
Najpierw Yang Wujin wygrał z Kai Konishi 3-1. Przełamanie przyszło dzięki Jonathanowi Grothowi, który pokonując Artura Gralę 3-1 zdobył jedyne w tym meczu zwycięstwo dla Dekorglassu. Później Władysław Ursuł ograł mistrza Polski Jakuba Dyjasa 3-0. Zwycięstwo przeciwników przypieczętował Yang Wujin, triumfując w rywalizacji z Jonathanem Grothem 3-2. W tabeli Gwiazda jest druga z dorobkiem 16 punktów. Prowadzi Dartom Bogoria Grodzisk Mazowiecki z 18 punktami. Dekorglass z 11 zajmuje szóstą pozycję, ale ma dwa zaległe mecze.